Dzień dobry moi drodzy, witajcie serdecznie. Dzisiaj chcę z wami pogadać co nieco o tym, jak to jest z autonomizacją zespołu. Jak to jest z tym, kiedy ludzie stają się coraz bardziej samodzielni i kiedy mniej nas potrzebują. A pozdrawiam Was dzisiaj z Oświęcimia, gdzie właśnie na zjazd z moim zespołem się udałem. Także niechaj zacznie się zabawa. No, e, <laughs> kochani moi, mam taką obserwację, która wychodzi z i mojej niegdysiejszej pracy z dziećmi, i dzisiaj pracy z ludźmi biznesowo, a także jednokrotnie z pracy z młodzieżą, tak, czy to właśnie kościelnie, czy to na jakichś innych obszarach, że tak wielu z nas dąży do tego, żeby być niezależnymi, żeby sobie pozwolić na to, że to ja będę decydował, jak będę funkcjonował, tak? Będzie po mojemu. Wiecie, tu jest przepiękna sprawa, że jest pytanie tak naprawdę, kto ma decydować? Jak to ma podejmować decyzje? Pamiętam nieraz, jak zajmowałem się dzieciakami, no to było tak, że dzieci chciały rządzić, tak? Wchodziły, e, coś tam mówiły, pokazywały, że nie, ja chcę po mojemu, ja chcę iść tam, załatwić tamto. A jako dorosły, jako wychowawca, wiadomo było, że dziecko drogie, co ty robisz? Ja w ogóle, w ogóle, jak bardzo absurdalny jest ten pomysł, który masz. Jak bardzo on jest bez sensu i w ogóle donikąd cię nie doprowadzi. I wiecie, i tak samo nieraz obserwuję teraz w biznesie. Jest tak, że przychodzi jakiś człowiek, mówi, że ma jakiś pomysł, ma jakąś wizję i on chce sam, tak? On sobie będzie robił po swojemu, jak się mu podoba. Wiecie, i to jest niezwykle ważna kompetencja lidera, która się przewija przez całe życie. Że mówisz, nie, nie będzie po twojemu, bo ja się na to nie zgadzam. Bo nie musisz tego rozumieć, ale masz wykonać, co mówię. Bo to ja wiem, co robimy, ja wiem, w jakim kierunku idziemy. Więc masz mnie słuchać i tyle. A jeśli się nie podoba, możesz iść. Możesz iść gdzie indziej, jeśli się tobie nie podoba moje zarządzanie. I czyli to jest znowu piękna odpowiedzialność, że będąc liderami, będąc ludźmi odpowiedzialnymi za pewne przestrzenie, stawiamy ludziom wymagania. I kiedy oni chcą iść do swoją drogą, którą wiemy, że nie jest mądra, wiemy, że na dany moment to nikąd nie zaprowadzi, wprost warto powiedzieć nie.
Nie, drogi człowieku, nie będzie tak, jak mówisz i to ja podejmuję decyzję, ja ci przerywam twoją wypowiedź i ja stawiam warunki. O, widzicie? A teraz idziemy sobie właśnie uliczkami podmiejskimi. No i tak to jest, że czasami słychać e, gdzieś tam dźwięki. Więc ze współpracownikami, którzy chcą tworzyć gdzieś tam swoją własną ścieżkę, chcą się autonomizować, jest nieraz jak z dziećmi. One no, dążą do tego, żeby robić coś po swojemu, bo im się wydaje, że mają wtedy wpływ. Bo jeśli zrobią tak, jak ktoś im mówi, to nie będą miały wpływu. Tak? To stają się kim? Nikim. Tak? Moja niezależność spada, co to w ogóle będzie? Przecież pozbawią mnie tego i tamtego. Wiecie, i dla mnie niesamowicie piękne jest to, że jest zupełnie na odwrót. Kiedy dziecko jest posłuszne temu, kto je wychowuje, kiedy dziecko postępuje zgodnie z tym, jak wychowawca mówi, staje się coraz bardziej sprawcze, bo robi właśnie to, co jest właściwe. Jeśli oczywiście wychowawca chce pozbawić dziecko sprawczości, jest w stanie to zrobić. Tylko czy wtedy jest dobrym wychowawcą, no to już zupełnie inna sprawa, nie? Natomiast jeśli wychowawca ma na celu dobro i rozwój dziecka, ma na celu to, żeby ono było coraz mądrzejsze, większe, to czymże jest, czymże są decyzje dziecka zwrócone ku temu, żeby się nie zgodzić z wyżej postawionym, jeśli nie robieniem na własną szkodę? Czymże jest to, że współpracownik żąda jakiejś kwestii, jakichś pieniędzy, jakiejś autonomii, czegoś tam, jeśli ja wiem, że w imię jego dobrej pracy nie jest to dla niego właściwe. Wiecie, i to jest ta, też ta przepiękna rzecz, że różne są narzędzia i z wszystkich nich warto korzystać. Z handlu, z argumentu siły, z przekonywania, z przekupstwa. Jakkolwiek to może brutalnie nie brzmi, tak? Czy jest narzędzie, które można nazwać jednoznacznie złym? No nie, bo to zależy od kontekstu, zależy od sytuacji. Narzędzia można łatwo nadużyć i tu jest właśnie kwestia teraz oceny, że ocenia się decyzję dopiero po czasie. Tak samo jest z decyzjami zarządzającymi, z decyzjami wychowawczymi, że oceni je dopiero tak naprawdę historia, to co ci, którzy będą patrzeć wstecz, a my dzisiaj podejmujemy decyzje najlepsze, jakie potrafimy na dany moment, z naszym przeczuciem, z naszym wrażeniem. I to jest tak samo adekwatne dla tworzenia biznesu, jak dla wychowania. Bo tworzenie biznesu to jest nie podążanie zgodnie z procedurami, ale tworzenie czegoś nowego, tworzenie procedur na własną miarę. I tak samo dziecko też jest środowisko, też samo tworzy w interakcji z rodzicem nowe środowisko, które nie ma jeszcze procedur. Więc nic dziwnego, że dąży do tego, żeby samo o sobie stanowić, żeby samo decydować, bo po prostu tego samostanowienia bardzo też chce.
I widzi w ogóle przestrzeń na to. Bo trzeba przyznać, że tworząc coś nowego, tworzymy dla wielu przestrzeń do samostanowienia. Tylko wiecie, tu jest teraz kwestia odpowiedzialności. W pewnym momencie jest tak, że jako lider, jako przewodzący, trzeba powiedzieć, że na jakieś zachowania nie ma zgody. Na jakieś funkcjonowanie nie ma przestrzeni. Dlaczego? Bo ja właśnie tak uważam, bo taka jest moja decyzja, bo nie jest to zgodne z planem, jaki postanowiłem. Mimo że w twoim mniejszym planie, drogi człowieku, może być to okej, to jednak ja ci powiem, że się nie zgadzam. Wiecie, i tu nieraz mi się przypominają sceny, które miałem we współpracy właśnie z młodzieżą. Tak to akurat w ruchu Światło Życie działając, nieraz były takie sytuacje, kiedy młody człowiek wpadał na pomysł, że on w jakiś sposób chce na przykład realizować jakiś punkt, albo bardziej nawet, nie, w rozmowach, które tam się nieraz toczyły, w jakiś sposób chce podejść do e, swojego, e, do swojej, do swojej przyszłości, tak? Chce ją jakoś ukształtować. Na przykład pamiętam gdzieś taką jedną rozmowę, kiedy e, taki jeden młody chłopak opowiadał mi, e, no, jaki ma plan w kontekście relacji ze swoją dziewczyną. Nie? Tam nie wchodząc w pewne szczegóły, natomiast widziałem elementy, które z góry no, już się mu po prostu posypią. No i dostał ode mnie gorzkie słowa. To, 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 to pójdzie nie tak. Czy miał prawo mnie posłuchać? Miał. Czy miał prawo mnie nie posłuchać? Miał. Nie posłuchał. I niestety to, co byłem przekonany, że się zrealizuje złego, się zrealizowało. Czy to źle? No znowu nie. No bo widać, potrzebne było mu tego doświadczyć. Czy jeśli wróci i powie, kurde, miałeś rację, albo pomożesz mi, powiem, że popełnia błąd. Nie? Popełnił błąd. I teraz jest jakiś koszt tego błędu, bo mnie nie posłuchał. I ma w jakimś sensie zadośćuczynić za ten błąd. Natomiast, wiecie, to jest też kwestia pięknego odkrywania tych ludzi, którzy dążą do autonomii. Oni są ważni. To jest potrzebne, żeby oni do autonomii dążyli. Natomiast czy oni w jakikolwiek sposób są zagrożeniem? Tak, jak najbardziej, bo mogą zacząć rozwalać zespół. Natomiast nie jest to ich intencją. Oni warto, żeby byli obok, oni warto, żeby towarzyszyli ci dążący do autonomii, ponieważ oni stworzą nowe przestrzenie, oni otworzą oczy na nowe działania, oni będą iść w jakimś stopniu inaczej. Natomiast czy warto, żeby Mówić im twarde nie? Jestem przekonany, że nie warto. Bo tak naprawdę o definicji tego, czy jakieś działanie przyniesie nam finalnie sukces, przyniesie nam korzyść, nie mówi to, czy się nam to podoba, czy się nam nie podoba, ale powie właśnie czas. Więc realnie ten, kto wytrwa, ten, kto będzie trwał długo, ten doprowadzi do sukcesu. Więc miarą tego, czy nasze działanie jest dobre, nie jest to, czy nam się tak wydaje. Miarą jest to, co mówił kiedyś Gamaliel. Jeśli to jest od Boga, przetrwa. Jeśli nie, rozpadnie się. I to jest pewna miara, którą warto przykładać. Jeśli działania, które są wątpliwe, których nie wiemy, albo które trwają i nas irytują, ale trwają i mają tą zdolność do trwania, jest to istotny wskaźnik, że może dobrze, żeby po prostu istniały. Więc jeśli trwacie, moi drodzy, to trwajcie. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia.